Jak widzieliście, nagrałam trochę takie inne intro niż zwykle, nie wiem, tak mnie wzięło na bardziej może artistico inspirację, dajcie znać, czy to fajnie wyszło. Mam nową fryzurkę, byłam u Adasia, więc też mam super humorek. O, Cyryl wrócił, więc razem zaraz będziemy też nagrywać dla Was poradnik, ale jeszcze Wam chcę powiedzieć, co będzie w tym vlogu. Cyryl, przyjdziesz się przywitać?
Myślisz, że wszyscy na to czekają?
No, mam nadzieję, chodź, daj mi tu buziaczka. <laughs> I dla Was. <laughs> Co będzie w tym vlogu? Będzie jak zwykle sporo porad, będzie pewien wnętrzarski, zarąbisty trik, który można zrobić w domu i po prostu jest mega w trendach. Będzie wycieczka po wyprzedażach, zobaczymy sobie, co tam warto złowić. Coś jeszcze? No jak zwykle przygotuję dla Was sporo inspiracji, więc chyba możemy zaczynać. Psst. Pamiętajcie o łapkach w górę, ja wtedy wiem, że jesteście po drugiej stronie i że to Wam się podoba. No. I tutaj od razu już bez jakichś tam unboxingów, rozpakowywania z toreb, od razu Wam pokażę w całej okazałości. To jest ta rzecz, którą kupiłam w Gucci. To jest trzeci szal, jaki mam. Mam szal czarny, chustę i ten jest jako jedyny taki z najbardziej wyrazistym logo, a z drugiej taki zielony. Już Wam pokazuję, jaki on ma skład. Nie, to jest ta metka. A tej metki ze składem jeszcze nie odprułam, ale generalnie będę ją odpruwać. Tylko tutaj trzeba być bardzo delikatnym, żeby nie <laughs> zrobić dziury, więc czekajcie. Z tego co pamiętam 90% wełna, 10 jedwab. Nie, 95% wełna i 5% jedwab. Jest bardzo milusi w dotyku i no naprawdę podoba mi się bardzo. Tak się prezentuje. No myślę, że jest bardzo elegancki. Ja tak palnęłam, że go kupiłam, ale prawda jest taka, że Mikołaj mi go przyniósł. Tyle, że ja temu Mikołajowi troszeczkę <laughs> podpowiedziałam. A tak w ogóle to jestem taka na wpół gotowa, bo czekałam na moją przyjaciółkę i przyjaciela, bo mnie zgarniają. Dzisiaj mamy takie wychodne. Cyryl zostaje z Olim. A po prostu nie miał ochoty wyjść i chyba już mu się nie chciało dziadków ogarniać. Ja tu jeszcze coś na telefonie dłubię, przygotowuję, ciągnę filtrem <laughs> i zaraz będę wychodzić. Żyje nam! Jest to kurtka z Orsaya, która uważam, że jest przepiękna i taka ponadczasowa. Cyrylu, co sądzisz?
Nie wiem, czy jest ponadczasowa, bo jest bardzo w trendach, tak mi się wydaje.
Ale naprawdę <laughs> robi wrażenie.
No czyli ponadczasowa. No, jest gitesik, więc to sobie zostawiam na bank, bo oh my god. Ale mam jeszcze właśnie paczkę z Reserved, gdzie pozamawiałam, słuchajcie, dzikie rzeczy. Wiem, że tam większość poradników jest takich, kupujcie na wyprzedaży klasyki, a ja kupiłam po prostu mnóstwo cekinów. Na tych największych wyprzedażach warto pokupować takie rzeczy, które potrzebne są na jakieś okazje. Kiedy mam na przykład jakieś wyjście wieczorne, bibkę, wigilię, <laughs> serio.
Bo one są o wiele tańsze teraz, nie?
Tak, normalnie cekiny są drogie, a na wyprzedażach przeważnie zostaje ich pełno, bo ludzie się ich boją. Nawet na Wigilię miałam sukienkę z cekinów i cekiny mają coś w sobie takiego, że robią efekt wow. Tylko trzeba je rozważnie i romantycznie połączyć. To znaczy, jeżeli macie coś cekinowego, mocnego w kolorze, to po prostu cała reszta powinna już być taka prosta, bazowa, jakieś czernie, takie spokojne, żeby to uspokoić. Ja mam tam cekinowe spodnie, którymi jestem tak podjarana. Znaczy mam nadzieję, że będą dobre, bo marzyły mi się od dawna. I tak wyglądają i ja już wiem, że ja je zostawiam. Mi się one cholernie podobają.
Ej, Syl, w piątek jedziemy na ślub, może byś się tak...
No właśnie, ja miałam taki pomysł, czy właśnie na ślub nie ubrać się tak inaczej, czy nie sukienka, nie jakaś tam spódniczka, coś tego, tylko właśnie tak pójść po prostu po bandzie.
Mi się to opór mega podoba. Nie wiem, czy w czarnym możesz, czy czarna góra może być.
No właśnie, nie? Ale no to mam pełno marynarek, to no zobaczę. A dam referencję oczywiście w opisie.
Pokaż, jak to się mieni fajnie.
Czy to mówi mój mąż? Serio? One mają pod spodem na całej długości podszewkę, więc w ogóle nie gryzą.
A mogłyby mieć drut kolczasty.
Mogłyby mieć.
Loża szyderców gotowa do komentowania i...
I tu jest ten trend na rozcięcia, ale te gorzej leżą moim zdaniem, bo jakoś gorzej się trzyma. A nie, nie zapięłam ich, to może dlatego. Ale no tamte o wiele lepsze. Tak, bo tak na łydkach mi się opięły. One są gorzej wykonane po prostu.
Nie no, faktycznie, te bym chyba oddał.
Jeszcze widzowie dajcie znać, bo wiesz co, ja zamiast tego body wrappingu to ja powinnam samoopalacz nakładać. <laughs> Widać, jak ja mam sine nogi, ale dobra, no mam zimę. Ja bym do tego ogólnie zakładała rajstopy, żeby wyjść. Takie czarne, 15 den. To one naprawdę dają radę.
Wiem, że się zdziwisz, ale ja lubię, że ty jesteś taka blada.
Cieliste. Serio?
No, mam taką skandynawską dziewczynę, żonę, kochankę. A to jest wszystko, czy jeszcze coś mamy?
Wszystko, bo ja nie zamawiałam tak, wiesz, na łapu capu.
Nie, czekaj, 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 no to jest ważne oświadczenie. Powiedz, jak ty zamawiałaś.
Nie zamawiałam na łapu capu. Jestem shy.
Mhm.
Nie zamawiałam na łapu capu, tylko tak, wiesz, no żeby zostawić te rzeczy. Nie chciałam iść na ilość.
Tutaj wygląda lepiej niż na tamtym dalekim kadrze i ogólnie na żywo bardziej wygląda tak jak na tym kadrze.
Aha.
Bo wiecie, aparat przekłamuje.
Wszystko przekłamuje.
No.
Media kłamią. No dajcie znać.
Chciałam Wam pokazać coś, co dostałam od Bingospa. To jest taki zestaw wspomagający walkę z celulitem, wygładzanie skóry powodujący. Mamy tutaj koncentrat, przeczytam wam, koncentrat cynamonowo-kofeinowy i takie wyszczuplające serum kolagenowe. To służy do samodzielnego wykonywania w domu body wrappingu. Ja Wam zaraz pokażę, jak to wygląda, bo to jest po prostu czaderskie. Będę się owijać folią. I ten zabieg można wykonywać co 3-4 dni. Natomiast właśnie pomiędzy nakładamy sobie serum. Ono w ogóle bardzo ładnie pachnie, ma pompkę, więc jest bardzo wygodne w nakładaniu. Zielona herbata pobudza cyrkulację krwi i limfy. L-karnityna z kolei przyspiesza regenerację skóry, a kolagen wygładza i poprawia pigmentację. Skupimy się na tym koncentracie, no bo umówmy się, serum każdy będzie umiał nałożyć, a tu będzie coś naprawdę ciekawego. Tak wygląda i uwaga. Trzeba nakładać go w jednorazowych rękawiczkach, ponieważ on ma maksymalne stężenie olejków. Rękawiczki są, generalnie to możemy nakładać wszędzie tam, gdzie nam się odkłada tkanka tłuszczowa. Uda, brzuch, pośladki. Ja robię brzuch, więc nakładam cienką warstwę. Od 15 do 45 minut to można trzymać, no ale trzeba się obserwować, bo każdego skóra działa inaczej. Generalnie sobie trzeba najpierw zrobić też test uczuleniowy, ale to macie na stronce wszystko opisane. Ja Wam zostawię linka. Dobra, wydaje mi się, że mam wystarczającą ilość.
Samemu mam ochotę to zrobić na brzuch.
No to rób, to też dla facetów jest spoko.
Już? Nie, no czekaj, to ja chcę to zrobić porządnie.
Nie, bo chcę usiąść.
Ale ja nie chcę, żebyś siadała.
No Cyryl, no weź. Będę szła teraz zmywać, zobaczcie. Widzisz? No jest efekt, więc te olejki działają, skóra jest taka rozgrzana.
Mhm.
Uczucie takiego lekkiego mrowienia, pieczenia, jakbyście mieli mega gorący termofor przyłożony. Fajne ciepełko, się zastanawiam, czy sobie stóp tym <laughs> nie posmarować tak zimą na rozgrzanie. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Wbijam folię, no i trzeba to zmyć.
To chodź do łazienki.
Widzisz? Jest takie uczucie napięcia, więc plus to serum, to ja myślę, że będzie sztosik.
Mhm.
Cyryl też ma na to chrapkę. Ja mam chrapkę nałożyć to na uda i spróbuję właśnie to zrobić wieczorem. To nie takie łatwe filmowo coś robić. Ten wnętrzarski trend, o którym chciałam Wam opowiedzieć, to są, słuchajcie, kręcone świeczki. I tak, te dwie różowe, te tutaj, kupiłam w Wisku, akurat były na promce za 20 zł, więc super deal, ale chciałam czegoś jeszcze. W ogóle one jeszcze były w takim zielonkawym kolorze, takim beżowym, no ale jakoś te różowe stwierdziłam, dobra, ładne są, biorę.
No i były w opakowaniu 4, więc mogłabym w tym świeczniku wsadzić 4, ale sobie myślę, nie, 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 nie. Wypróbuję trik, który krąży po necie, żeby takie świeczki zrobić samemu. Ej, no co? Co to jest? To nie, to jest krzywy na pewno świecznik, a nie świeca. Nie przejmujmy się tym, więc trzeba je tak obrócić w dobrą stronę. O! I teraz jest perfekto! I jeszcze zostając w klimacie świec, to teraz Wam odpowiem na jedno z najczęściej pojawiających się w DM-ach pytanie, czy mam jakiś kod do Avy. Mam! Mam wreszcie, bo była długa przerwa, a coś czuję, że chyba się Wam zapasy skończyły, dlatego tak dopytywaliście, więc zaraz Wam pokażę na ekranie, jak działa. A dla tych, co nie znają, to ja uwielbiam, szczerze uwielbiam ich świece, dyfuzory, nawet używam żelu do mycia i tego scrub, czekajcie, scrub, tak, peeling do ciała. No tak wygląda mała świeczka, tak duża, tutaj możecie sobie porównać. One są z wosku sojowego, mają szklane opakowania, drewniane wieczka. Tutaj zobaczcie, jak ona się zarąbiście pali. Calutka się wypala, nic tu się nie tuneluje. To jest w ogóle jeden z moich najulubieńszych zapachów, Madagaskar. Oczywiście standardowo w opisie Wam wypiszę te wszystkie, które u mnie się sprawdzają najlepiej. Jeszcze Wam pokażę dyfuzor. Dyfuzor sobie stoi w łazience i to jest w ogóle świetna opcja właśnie w holu, łazience, w garderobie, ponieważ on cały czas wydziela piękny zapach. On nie ma alkoholu, tylko olejki eteryczne. Dobra, to teraz idę po kompa pokazać Wam, jak działa ten kod. No jeżeli nie macie pomysłu na przykład dla kogoś na prezent, to uważam, że to jest świetne. Ja bardzo często znajomym właśnie w prezencie daję dużą świecę czy dyfuzor i każdy mega, mega się cieszy i potem mi pisze: ej Syl, jak to ładnie pachnie. No one serio są świetne. Wiecie, że ja używam je od dawna, więc po prostu nie wciskałabym Wam kitu. To idę po tego kompa. Kod Wam daje 50% zniżki i dodatkowo, jeśli Wasz koszyk przed wpisaniem kodu ma minimum 159 zł, no to jeden produkt sobie wybieracie w prezencie. Ja tutaj przykładowo wrzuciłam dwie świece, wpisałam kod i zobaczcie, co się dzieje. Można sobie wybrać dodatkowo świecę lub dyfuzor. No i za to wszystko, co tutaj pokazałam, wyjdzie 95 zł. Więc myślę, że to jest naprawdę spoko opcja. Ale śmieszne drzwi.
Ta maskę trzeba założyć.
Maskę trzeba założyć? O, dobra. Ja też mam.
Naprawdę, nie spałyśmy z maską do jakiejś piątej. Dlatego ja tak wyglądam w ogóle.
Idziemy na co?
Curling!
Jesteśmy tak podjarani, ale fajnie twoje okulary wyglądają z tą maską. Ej, ty masz z forum maskę, a ja designer outlet Gdańska, ty pałka.
Mam dwie.
<laughs> Ale jaja, nie spodziewałyśmy się, że tyle ludzi jest na lodowisku. Ale tor do curlingu jest jakoś tam oddzielnie, więc właśnie na niego idziemy. A to jest nasza trenerka, proszę Państwa. Poznajcie Karolinę.
Bardzo mi miło, Karolina, do domu.
<laughs> Zobaczcie, jak to wygląda i w ogóle słuchajcie, w każdą niedzielę tutaj są dni otwarte, można przyjść sobie za darmo, spróbować, tylko trzeba się zapisać. I dam Wam namiary na to, bo myślę, że może ktoś z Was będzie miał ochotę.
Patrz, jaki fajny!
Bo to są ślizgi, to specjalna nakładka.
Wow!
Ja mam, słuchajcie, już to na bucie, także ja tego nie potrzebuję, tak?
Okej.
To jest nakładka, która umożliwia nam ślizg na lodzie i ją zakładamy tylko i wyłącznie do wyrzutu kamienia.
Okej. Tak wygląda tor. To jest na placu Zebrań Ludowych pod tym balonem. Tutaj jest lodowisko, a tu właśnie tor do curlingu. Zaraz będziemy zaczynać, już jesteśmy po rozgrzewce. Tutaj są nasze miotły.
Dawaj, Shiny! Brawo!
Bardzo dobrze, tak?
Super!
Super! Nie mogliśmy znaleźć tego miejsca, doszliśmy do końca Mariackiej, ale wróciliśmy, to jest to. Obok kościoła mariackiego, nie sztuka, no więc wbijamy. Bardzo fajny klimat. Tu nasza ekipka. Przy tym stole mamy usiąść? Tak. Super. Miejsce jest super, ale słuchajcie, okazało się, że tutaj są tylko 4 dania główne i nie widzimy za bardzo nic dla siebie, więc idziemy. Tup, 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 tup.
Idziemy na burgery.
No, tam to było jakieś fon-fon takie.
My nie jesteśmy tacy wysublimowani, wręcz przeciwnie.
No spójrzcie na nich, oni nie są wysublimowani.
Super było, tylko wiecie, nie? Nowy ład, nowe ceny.
Nie, <laughs> idziemy na burgery.
Kasy mało, nie? Jak to mówią.
Tam było za 160 danie, nie?
To nie było danie, to były same frytki.
No.
Zawrócić?
Lelcia ma tutaj do spożywczego nawigację.
No.
A to kądziu.
Dobra. A to kądziu, dobra. Jezu!
Kolega nas zostawił. Którego burgera braliśmy zawsze?
No tego pierwszego, number one.
Zobaczcie, jak Zara cwaniacko przy wyprzedaży powiesiła torebki, to takie piękne, w standardowej cenie nieobniżonej, na szczęście dość dobrej. Tutaj pokazuję Wam półkę ze skórzanymi butami. To jest coś, co moim zdaniem zdecydowanie warto kupić na wyprzedaży. Buty, które posłużą i teraz, i będą na kolejny sezon. Jest też sporo okryć wierzchnich różnego rodzaju. I płaszczy, i kamizelek, i kurtek. W zależności od tego, co lubicie, to naprawdę znajdziecie każdy model.
Tu pokazuję Wam krótkie kurtki, które szczególnie wpadły mi w oko. Te beżowe są zdecydowanie ponadczasowe, a tutaj takie ciekawe moro, niekonwencjonalne, bo nie w zieleni, tylko właśnie w granacie i w czerni. Jest też bardzo dużo sukienek, pełna tęcza kolorystyczna, ale niestety nie znalazłam tam nic dla siebie. Wpadły mi w oko też te spodnie z ciekawego materiału, rozszerzane na całej długości, szczególnie te zielone bardzo ciekawie wyglądały. No i tutaj jeszcze więcej botków, te beżowe, no śliczne, tylko dla mnie niestety troszkę za wysoki obcas. Pokazuję Wam cenę i uciekam do przymierzalni pokazać, co spodobało mi się najbardziej z ubrań.
Ok, już jestem w przymierzalni, przy okazji pokażę Wam jeszcze moją stylizację. I tutaj co ja mam? Moim zdaniem na co warto polować? Na pewno marynarki, jeśli nie macie, bo to jest modne cały czas i warto złowić taniej. Mam tutaj jeszcze taką z ekoskóry, spodnie takie szersze. No i tutaj coś szałowego, ale niestety to jest S-ka, więc zobaczymy, czy się wcisnę. Okej, dobra, to zaczynamy od tej marynary. Jest to L-ka, ale przy oversize'owych krojach, jak rozmiar jest nieco większy, to absolutnie nie przeszkadza. I zobaczcie, mam na sobie takie bazowe elementy, jeden mocny w postaci takiej marynary i już mamy naprawdę ciekawą i oryginalną stylizację. Tu jest ta z ekoskóry. Fajnie ma zarysowane ramiona, guziki też tutaj dodają. Ekoskóra super się łączy ze zwykłymi jeansami. Nie polecałabym takiego total looku z ekoskóry, to może być trochę za dużo, ale właśnie zobaczcie, jeansy świetnie to uspokajają. I zawsze o to jest dużo pytań, ale to jest stara kolekcja, więc wydaje mi się, że znalazłam tutaj na wyprzedaży podobny model. Już Wam go pokazuję. Te są nieco bardziej rozkloszowane na końcach i postrzępione, ale kolor i tutaj u góry podobnie leżą, więc zobaczcie, można takie za 49 zł złowić. Spodnie z szeroką nogawką, ja już mam dwie pary w swojej szafie podobnych modeli, więc tych na pewno nie biorę, ale chciałam Wam pokazać, że to jest świetna alternatywa do cygaretek, do pracy, bardzo wygodne, można je zestawić ze zdobną koszulą, na sportowo z bluzą i ze sneakersami, bardzo uniwersalne będą. Proste, beżowe spodnie na wiosnę, idealne, takie leciutkie. I zobaczcie, co ciekawego, tutaj są tak jakby udawane guziki, one się zapinają na zamek, a tutaj jest taki efekt, jakby były zapinane właśnie na guziki. A te nieudane, źle leżą i w ogóle to jest MK, a są ogromne, więc coś tu jest nie tak, ale spodobało mi się to <laughs> rozcięcie tutaj na dole, dlatego je wzięłam i taki czekoladowy kolor też fajny, ale no niestety za wielkie. Coś tu nie gra. Okej, bałam się, że to SK, że będzie za mała, ale leży super, więc się na nią skuszę. Bardzo mi się podoba, że ona jest tutaj taka lejąca.
To będzie łup. I zobaczcie, jak ta zieleń fajnie wygląda ze złotym naszyjnikiem. A do tego na przykład właśnie takie czarne, szerokie spodnie i po prostu mamy gotowy strój na imprezkę. Na coś takiego można też narzucić marynarkę i bluzka może być do pracy. Taka bardzo milusia jest. Ta bluzka od razu mi się skojarzyła z sukienką Camille z serialu Emily w Paryżu. Zobaczcie, no prześwitująca, ale jak sobie można z tym poradzić? Na przykład na taką bluzkę narzucić sukienkę na ramionczkach i tutaj stanik wardotka, żeby nie było ramionczek. Z tym, że uwaga, bo gryzie. Te szwy tu gryzą, no ale wygląda to zjawiskowo, te rękawki, jakby tutaj właśnie mieć sukienkę, więc nie będzie tego <laughs> i rękawki będą wystawać i kokarda. Tyle, że gryzie. Szkoda. Ruszam dalej, ale jeszcze Wam pokażę stylówkę z płaszczem. O, jakaś nitka? Oj. <laughs> No, jest. Świetna jest ta czarna kurtka z ekoskóry. Tutaj ma ściągacz. Kieszonki są zaszyte, ale są zapinana na napy. Zobaczcie, jaką ma fajną formę. Już nie chciało mi się zdejmować spodni, dlatego <laughs> tutaj tak dziwnie wygląda. Ale bardzo mi się podoba ten kołnierz. I tutaj ten zamek. Bardzo modne jest to teraz i w swetrach, i w sukienkach. Więc od razu zwróciła moją uwagę, no i długość. Moja ulubiona. Spodobało mi się połączenie kolorystyczne, ale krój niestety nie mój. Jest jeszcze w takim. Wzięłam dwie, ale już widzę, że nawet tej drugiej nie będę mierzyć, bo no nie za bardzo mi się podoba, jak ona tutaj leży. Po prostu nie mój styl, ale sukienka sama w sobie super. Często pytacie o tę moją zieloną czapkę z H&M, to zobaczcie, w Reserved jest podobna, za 49 zł.